To jest czarny.
A widzieliście, jak to fajnie odjeżdża?
No.
Ej, coś nam zostawili. Skrzyneczkę z ciastkami. Patrz, jak to fajnie będzie wracać.
A, to jest ten artefakt, co już mamy.
Patrz,
Wave Projector tu jest.
Patrz, to będzie wracać zaraz. Dobra, nie było fajne.
O kurwa, ale zniknęło.
I co? I my mamy z tym iść? Przecież to kurwa jest ciężkie.
O ja pierdzielę.
Ale nawet nie mamy full ammo na starcie?
A nie mamy tego.
Ej, to są drzwi.
Tu też są drzwi koło mnie.
Te główne nie mają energii, więc trzeba odblokować jakiś generator.
Ja idę do tych głównych, zaniosę tego.
Dobra, otworzyłem drzwi.
Ciasteczko.
O kurwa, to jest jakieś laboratorium chyba.
Gdzie wy te drzwi znaleźliście?
Tam na początku jak... A! Kurwa, tutaj.
No, tutaj.
<laughs> To jest też...
Kurwa. <laughs> Też, bo mówię, zeskoczę stąd, nie?
Nie ruszaj się.
Napierdalaj go. Nice. Przy mnie jest jeden.
Przytrzymaj.
Jeszcze jeden. O, dobrze.
Ej, dwóch za jednym razem. Kombo zrobiłeś.
A ja myślałem właśnie, że drugiego ty zabiłeś.
Ktoś mówił Sleepers. O, to u ciebie.
O! Przede mną. Światło, światło. Światło wyłącz!
Ja mam wyłączone. Nie ruszaj się. Okej, idę.
Drugi jest po prawej. Chciałem powiedzieć po lewej. Dobra, jedę do tego po prawej. Po cichutku. Dzień dobry.
Gdzie jest Patryk w ogóle?
Do widzenia.
A, Patryk ma ławkę. Jeszcze jeden tam czy to jest? Czy to jest część ciała?
Ten leży już. Jest, jest! Uhuhu. Stój, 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 stój.
No mówiłem ci, że obok ciebie. Nie ruszaj się. A i jak wejdziemy po schodach, to jest na, na długo schodów.
A! Uh.
Dobra. Chyba nic nie wezwałeś.
Co tu mamy? Granat C V A M. Przyda się. O.
Dobra, uważaj, bo tutaj na górze jest jeszcze jeden. Dobra, widzę go. Na razie pulsuje, to poczekam.
Duda.
Dobra, jestem.
Duda. Duda, weź glow sticky. Duda. Dobra.
Ty do botów <laughs> gadasz, stary.
Wiem. <laughs> Jeden jest?
A, stop, pulsuje.
Nie. Się przeciąga. A ten wszedł sobie.
Pulsuje. Stój, nie ruszaj się. Teraz pulsuje. Teraz nie.
Ale ma wrzodz- owrzodzoną dupę.
No właśnie chciałem powiedzieć, że niezły tyłeczek.
<laughs> Dziękuję.
Hakujesz już?
No rób, Patryk.
O kurwa. Zaraz coś by... Dobra, essa.
Rozkojarzacie to?
<laughs> Kurwa, czemu masz też widzę?
Bo mi się spodobała.
Patrz, kurwa, zamknięte w wodzie.
Tam jest, tam jest, uwaga, uwaga.
Są dwa. Jak się pinguje?
Ej, nie widzę. Ej, te glow sticky by się przydały, które tam są w kartonie.
Ej, tam są trzy.
Jak się pinguje?
Środkowym.
Ty pomoże mi ktoś?
Poczekaj.
Nie ruszaj się. Bo musimy podejść. To trzeba mądrze zrobić.
O kurwa, cztery tu są łącznie.
Aha, to nie wiem czy... Ten granat może by tutaj był dobry.
Tak? A nie, nie. Dobra, no to chuj.
No bo cztery obok siebie są.
To skoro... Odejdź, odejdź, cofnij się.
Odejdź, odejdź, Patryk.
Tylko nie wiem, czy umiem rzucać, bo to też będzie problem.
Zgaś tą latarkę.
Aha, on, one się zatrzymują w miejscu.
Co to kurwa jest?
Teraz możesz...
To dzidami je, bo karabiny marnują.
Tam jest ich więcej!
Kurwa, karabiny mama Krystian, no to ci dam je, a nas atakują.
Daj kamienia.
No i kamienie.
Dobra. Kurczę, ta duża latarka była fajna.
Tu się chyba cofamy, wiesz? Nie, dobra, nie cofamy się. E, cofamy się.
Mhm.
Już byliśmy.
Ale coś tu jest. O, amunicja. Ale jeszcze jest tutaj trzydzieści jeden E strefa.
Tu się cofamy. trzydzieści jeden E, cofamy się. Pod tabulatorem masz ten. Mapę tu.
No to spróbujemy we trzech.
Drzwi do zony trzydzieści trzy. A to jest zona trzydzieści jeden. Dobra.
Jakiś alarm klasy czwartej. Ty, a może tak działko jakieś, co?
Dobry pomysł, panie.
<laughs> Stawiam na lewo. Security scan. Tutaj jest, tutaj jest, na lewo jest skan. Wow. Tutaj jest jakieś działko.
Aha, bo my musimy się tam rozejść.
No, to podejdźcie tam bliżej.
Dobra, już? Już. Czekaj, jeszcze jeden. Dobra, tu musimy, tu. Gdzie ja jestem?
O, siedem procent H P mam. Padłem. Aha, odleczył mnie, padłem znowu, bo nie mogłem strzelać w ogóle.
Otwieram.
Jeszcze skan.
Poczekaj, zaraz was podniosę. A!
Spoko, spoko, poczekaj na spokojnie. Moje działko coś tam jeszcze pruje, ale chyba mu się amunicja skończyła.
Co, co to jest? Kurwa. Dobra, podnoszę was szybko.
No.
Relax, mate. It's all good.
Ta, relaks, relaks. Kurwa.
Mhm.
Yeah, yeah, I got you.
To jakiś potwór był? Ty, to przyszło tutaj.
Tu też!
Czemu ten Duda wchodzi w linię ognia z działem? Debil. Ej, dobra, działko po lewej nie ma amunicji. Aha, ja też już nie mam w tym. Dobra, leczę tego Duda.
Ej, działko, zepsułaś mi się. A, to nie swoje działko zbierałem, dobra.
Przydałoby się,
Nie...
przydałoby się w sumie wszystko teraz.
O, fuck. Ma, mam jeden ten, jeden nabój tylko.
Co to jest ten lock melter? To jest, że do otwierania zamków, czy co?
Nie wiem. To jest... Znowuż ten padł? <laughs> Idzie duży, idzie duży.
U, padł.
Nie padł. Żadnych łopat, kurde. To mnie goni.
A bo mu głowa...
Leżę.
O, ja też. O, śmieszna gra.
Dobra, dobra.